Witam Państwa, Michał Trześniewski, to jest Republika po południu. Łączymy się z naszym kolejnym gościem, a jest nim pan Bogdan Rzońca, europoseł Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, pozdrawiam z Podkarpacia, z Jasła.
Donald Tusk dzisiaj powiedział, że unieważnia to referendum w trakcie Rady Krajowej Platformy Obywatelskiej. W ten sposób Donald Tusk odniósł się do pomysłu Prawa i Sprawiedliwości, żeby w dniu wyborów, czyli 15 września, zorganizować referendum. Posłuchajmy na początek, panie pośle, na początku naszej rozmowy właśnie wypowiedzi Donalda Tuska z dzisiejszej Rady Krajowej Platformy Obywatelskiej.
Uroczyście przed wami unieważniam to referendum. To referendum jest nieważne w najgłębszym i najszerszym tego słowa znaczeniu. Na jedną rzecz chcę jednak zwrócić uwagę. Przecież wszyscy wiemy, nawet jeśli niektórzy, wiecie, udają, że okej, no to jest po prostu gra polityczna, wiadomo, PiS sobie robi kampanię za państwowe pieniądze, bo jak wiecie, niektórzy się do tego przyzwyczaili. Naszą siłą i źródłem naszej energii jest to, że my się do tego nie przyzwyczailiśmy i że nie pozwolimy na to, żeby Polska się przyzwyczaiła do brzydkich metod, do łajdactwa w polityce, do takiego podłego wykorzystywania i ludzi, i pieniędzy, i środków przez partię rządzącą.
Przypomnijmy, w ramach referendum Polacy zgodnie z zamysłem rządu Prawa i Sprawiedliwości mają odpowiedzieć na 4 pytania, które dotyczą sprzedaży państwowych przedsiębiorstw, podniesienia wieku emerytalnego, przymusowej relokacji migrantów i zapory na granicy z Białorusią. Referendum ma odbyć się 15 października. O tym decyduje właśnie Sejm. Natomiast Donald Tusk już to referendum unieważnia. Panie pośle, jakby pan mógł się odnieść do unieważnienia Donalda Tuska.
Trochę chcę się powstrzymać od śmiechu, ale wcale mi nie jest do śmiechu, dlatego że w tej chwili, dlatego że po prostu no, ta bezradność lidera, niby lidera opozycji względem tego, co proponuje Prawo i Sprawiedliwość, Zjednoczona Prawica, tą merytoryczną dyskusję, ten merytoryczny program, no stawia Donalda Tuska w takiej sytuacji, w której on po prostu, będąc w narożniku, no wierzga słowami, nogami, tekstami, a nie proponuje niczego, co mogłoby być podstawą jakiegokolwiek wyboru dla Polaków. No przecież 90% Polaków nie zajmuje się zawodowo polityką, tylko żyją z dnia na dzień, pracują, mają inne zainteresowania niż polityka, mają na głowie rodziny i tak dalej, obowiązki zawodowe i własne, osobiste. I ci ludzie chcą tylko po prostu żyć w bezpiecznym kraju. Jeśli my w referendum mówimy o kluczowych kwestiach związanych z bezpieczeństwem naszego państwa, a Donald Tusk mówi, że trzeba unieważnić takie referendum, no staje się po prostu i komiczny, i śmieszny, i bezradny. I no nie chcę mówić, dociera się o błazenatę taką. No, my myślę, że powinniśmy, politycy, powinniśmy budować raczej taki przekaz, obojętnie z jakiej grupy politycznej pochodzimy, czy z jakiej partii, żeby zachęcać ludzi do myślenia, do dyskusji, do wyborów, do zapoznawania się z programem. Natomiast wszystko, co proponuje Donald Tusk, to unieważniam. To wszystko to, co proponuje on w tej chwili, to mówi, że no oczywiście my programu nie mamy, bo pokażemy go po wyborach. Teraz powinniśmy mieć emocje, mówią politycy Platformy Obywatelskiej, a nie merytoryczny program. Więc no, nie ma nawet z kim debatować, nie ma z kim dyskutować, bo Donald Tusk dobrze wie, że te kluczowe pytania, które zostały bardzo dobrze pomyślane, one są ważne z punktu widzenia przeciętnego Polaka, tych właśnie 90% ludzi, którzy nie zajmuje się polityką. My żyjemy z polityki, politycy, my się tym interesujemy, my robimy różnego rodzaju rzeczy, żeby być w tej polityce albo wygrywać wybory, ale tak naprawdę w tym referendum chodzi o Polskę, o Polaków, o rodziny, o firmy, pracowników, rolników, wszystkie branże, które zainwestowały w Polsce. Chodzi o to bezpieczeństwo. No i Donald Tusk mówi, nie pytajcie ludzi, my lepiej wiemy, my unieważniamy to referendum. No więc komedia, komiczność, to mi przychodzi do głowy w tej chwili. No nie chcę innych słów używać, ale, bo nie chcę zaostrzać dyskusji politycznej, ale to już wygląda blado to wszystko. No jeśli pan Grodzki, prawda, słynny koperciarz, bije brawo jeszcze do tego wszystkiego i nie chce zrzec się immunitetu, a przecież ma kilka spraw założonych, to po prostu jest to no, zaprzeczenie jakiejkolwiek demokracji. Każdy, kto jest przeciwko referendum, jest antydemokratą, czyli Platforma Obywatelska jest platformą antydemokratyczną i oni sami siebie po prostu obnażają, ośmieszają, no i niech to robią. W zasadzie niech to robią, my powinniśmy robić swoje jako Zjednoczona Prawica, proponować rozmowę, proponować program, proponować rozwiązania i to będziemy robić.
Dzisiaj Donald Tusk przedstawił polityków z innych środowisk politycznych, którzy mają wystartować z list Koalicji Obywatelskiej. Wśród nich są między innymi Adam Bodnar, czyli były rzecznik praw obywatelskich, Michał Kołodziejczak, czyli oczywiście Lider Agrounii, a także Bogusław Wołoszański, były dziennikarz, współpracownik swoją drogą Służby Bezpieczeństwa. Zobaczmy wypowiedź Donalda Tuska zapowiadającą właśnie tych nowych kandydatów Koalicji Obywatelskiej.
Poproszę na scenę pana Michała Kołodziejczaka z Agrounii w tej najważniejszej sprawie. Jeśli chodzi o Polskę i nasze serca i naszą uczciwość, nie wahaliśmy się ani chwili. I obaj wiemy też, i to jest dla mnie rzecz bardzo ważna, my w tej batalii o przyszłość Polski nie zmarnujemy ani jednego głosu.
Dzisiaj mamy stan wyższej konieczności i ten projekt jest nieszablonowy. Ale ja zrobię wszystko, żeby on był wiarygodny.
Adam Bodnar. Chciałem bardzo podziękować za to zaufanie. Rzecznik Praw Obywatelskich. Nie przesadzę, jak powiem, że legendarny.
Chodzi o odzyskanie naszej pełnej, konstytucyjnej państwowości, odzyskanie praworządności, ponieważ teraz odczuwamy, jak bardzo to ma skutek dla przestrzegania naszych praw, dla przestrzegania praw kobiet, praw różnych mniejszości.
Także Donald Tusk, Platforma Obywatelska połączyła się z Agrounią. Chyba mało kto się tego spodziewał. Panie pośle, jaki jest pana komentarz do tego dziwnego aliansu?
No ale jest co najmniej dziwny. No, muszę powiedzieć tak, że przecież pan Kołodziejczak z tą Agrounią cały czas kręcił się koło pana Kosiniaka-Kamysza, koło Hołowni, koło Trzeciej Drogi. No i tutaj muszę użyć ostrego słowa. Temu panu o nic innego nie chodzi. Ja słyszałem o tym, i nie tylko ja zresztą, że on jest dosyć mocno powiązany z Rosją. Więc temu panu nie chodzi o to, żeby cokolwiek dobrego na wsi zrobić, czy dla rolników. Jemu chodzi, żeby, jak to napisano na jednym z portali, być przy tym korycie, bo dla niego nie jest istotny ani program, ani cokolwiek innego, tylko to, żeby znaleźć się w parlamencie. I wziął go na listy Donald Tusk, no to świadczy tylko o tym, że no, jest duży pustostan u Donalda Tuska, jak chodzi o nowe, zdrowe pomysły na Polskę, a ten pomysł jest całkowicie chory z Kołodziejczakiem, ponieważ no, znamy kilka wypowiedzi pana Kołodziejczaka na temat Donalda Tuska. To ta słynna wypowiedź z Radia Z, Kiedy mówi, że Donald Tusk nas cofnął w rozwoju o kilka, kilka wieków, no pozostaje w przestrzeni publicznej i ludzie o tym pamiętają i wiedzą. Więc Donald Tusk bierze na pokład ludzi, którzy są odrzucani w wielu innych środowiskach. I to jest oznaka jego słabości, bo gdyby miał rzeczywiście twardą ekipę wyrazistych polityków, gdyby miał program, no to pan Kołodziejczak, program dla Polski, to pan Kołodziejczak na tej liście by się nie znalazł. Podobnie jak pan Bodnar, który mówi, że no jako konstytucjonalista, jako rzecznik praw obywatelskich, no, występuje obok Donalda Tuska, Donald Tusk przed nim mówi, że no, referendum trzeba unieważnić. To pan Bodnar nie wie, że referendum jest zapisane w konstytucji, że jest to najbardziej otwarta forma demokracji i każdy konstytucjonalista, każdy polityk, prawnik może powiedzieć, że nie ma wyższej formy demokracji jak konstytucja i referendum. Wobec tego o co chodzi panu Bodnarowi? No też chyba chodzi o to, żeby znaleźć się przy tym korytku razem z panem Donaldem Tuskiem. No i zatem łatają dziury w Platformie Obywatelskiej osobami, które kompletnie nie pasują do tej ideologicznej, wiem jakby to nazwać, grupy przy Donaldzie Tusku, która no, ma za zadanie po prostu wykonywać racje niepolskie. Platforma jest w wielu aspektach partią zewnętrzną, jak to mówią politycy klasycy. Platforma nie jest dla Polski i dla Polaków żadnym rozwiązaniem, żadną alternatywą. Tam zmieszczą się wszyscy, którzy chcą państwa europejskiego, Olafa Scholza, wspólnej polityki zagranicznej Unii Europejskiej, wspólnej polityki podatkowej i pan Bodnar będzie, jeśli się dostanie do Sejmu, to będzie za czymś takim głosował. Pan Kołodziejczak będzie pilnował interesów prawdopodobnie rosyjskich w Platformie Obywatelskiej. Więc, więc ten ulica i zagranica, to hasło jest jak najbardziej dopasowane w tej chwili do pana Donalda Tuska, który szamoce się, jak widzę, także z personaliami, bo zdaje się, że brakuje ludzi, którzy chcieliby mu pomóc, więc bierze wszystkich. No bierze na pokład takich, którzy po prostu programowo nie są związani z dobrobytem dla Polski i z tym, co dla Polski jest dobre.
Nawet bierze znanych dziennikarzy. Bogusław Wołoszański będzie jedynką na liście Koalicji Obywatelskiej w Piotrkowie Trybunalskim. Zmierzy się zatem z Antonim Macierewiczem, który tradycyjnie właśnie z tamtego okręgu startuje. I pytanie o tę kandydaturę, bo ona zdaje się, że coś mówi o taktyce Platformy Obywatelskiej. Ja sobie przypominam, że na przykład znany Piłkarz, były piłkarz, oczywiście legendarny Wisły Kraków, Frankowski, przepraszam, zapomniałem w tej chwili imienia, jest właśnie europarlamentarzystą z ramienia Platformy Obywatelskiej. Inni sportowcy przez lata, czy popularni ludzie, na przykład z Big Brothera, byli na listach Platformy, więc czy to jest właśnie ten kierunek, żeby jakichś popularnych ludzi zmieścić na listach, mimo że oni na przykład nie mają konkretnego programu politycznego, czy nie do końca są z naszego środowiska i nie wiadomo, o co im chodzi?
No tak naprawdę zdaje się, że tu chodzi o to, żeby przeciwstawić jakąś konkurencję dla pana Antoniego Macierewicza. Takie przynajmniej są opinie na początku przy tej kandydaturze. Ja się nie martwię o Antoniego Macierewicza, on sobie da radę przy tym kandydowaniu. Natomiast trochę się dziwię panu Wołoszańskiemu, że wchodzi do takiej gry jako historyk. Zapewne jako historyk też musiał obejrzeć Reset, musiał popatrzeć na to, co Platforma robiła, Platforma Obywatelska, Donald Tusk i jego ekipa, jak budowała relacje z Moskwą, z Rosją. Tak wytrawny historyk jak Wołoszański to powinien wiedzieć, a mimo to idzie do tego środowiska, no więc wszystko jakby tylko potwierdza tę tezę, że ten reset był, że jemu to nie przeszkadza, że jako historykowi no, będzie po prostu w Platformie działo się dobrze. No nie wiem, może będzie chciał zaciemniać jakieś obszary historyczne, bo innej argumentacji nie widzę dla pana Wołoszańskiego i nie widzę powodów, ponieważ jako historyk niczego w polityce nie robił do tej pory, więc nie zajmował żadnych stanowisk. Więc no tylko po to, żeby próbować jakby zdezawuować być może nawet poprzez jakieś pomówienia pana Macierewicza albo przez wydobywanie jakichś dokumentów, które są z gruntu fałszywe. Więc a historycy są w stanie takie rzeczy robić, prawda, rozmazywać różne, powiedzmy, fakty. Niemniej jednak nie przejmowałbym się tym w ogóle, ponieważ no, szwarc mydło i powidło, powiedzmy od sasa do lasa, takie powiedzenia funkcjonują, jak ktoś zbiera ekipę z każdej strony, byleby tylko no, mieć jakiś tam lepszy wynik, to Zjednoczonej Prawicy nie powinno przerazić, dlatego że my mamy sprawdzonych kandydatów, mamy kandydatów z dorobkiem, mamy kandydatów z uznaniem, z wiedzą i z niezbędną praktyką do tego, żeby reagować w tych trudnych czasach, wojennych czasach, przecież trzeba to powiedzieć bardzo szybko na to, co dzieje się na Ukrainie i co proponuje światu Putin. Więc nam potrzeba raczej ludzi, którzy by trzymali kurs na zachód ze Stanami Zjednoczonymi, tak jak to robi rząd Zjednoczonej Prawicy, a nie z Moskwą. A ta kandydatura i pana z Agrounii lidera i pana Wołoszańskiego, moim zdaniem tego kursu na zachód nie będzie trzymała, tylko raczej na wschód. I to jest kolejny dowód na to, że ten reset był, trwa i kto wie, czy nie ma następnych jakichś planów tworzenia Związku Polski, czy ścisłego wiązania Polski z Rosją przy pomocy historyków, przy pomocy działaczy politycznych. Bardzo bym się tego obawiał i mam nadzieję, że Polacy swobodnie i spokojnie ocenią te kandydatury jako kandydatury po prostu, no, które zaszkodzą, krótko mówiąc, Polsce i nie pomogą Platformie Obywatelskiej, która się szamoce w tej chwili z kandydaturami bez programu, bez wizji, tylko z emocjami, z podsysaniem tych emocji. W tym akurat pan Donald Tusk jest dobry, no ale...
Donald Tusk dzisiaj także ogłosił, że kandydatem z list Platformy Obywatelskiej będzie Apoloniusz Tajner, czyli trener skoczków. Ja przypominam sobie, że kiedyś kandydatem z ramienia Platformy Obywatelskiej był Bogusław Wenta, czyli trener naszych szczypiornistów. Oprócz tego ostatnio do Sejmu kandydował z list Platformy Tomasz Zimoch, dziennikarz sportowy. Posłami przez lata byli piłkarze tacy jak Cezary Kucharski czy Roman Kosecki. Oczywiście startowali z list Platformy Obywatelskiej, także to jest dziwny konglomerat, ale zdaje się, że właśnie cały czas konsekwentnie w tym samym kierunku idzie Platforma, jeżeli chodzi o dobór kandydatów. Przypomnę, Bogusław Wołoszański będzie jedynką Koalicji Obywatelskiej w Piotrkowie Trybunalskim. Tutaj stawiamy kropkę. Naszym gościem był pan Bogdan Rzońca, europoseł Prawa i Sprawiedliwości. Kłaniam się, panie pośle, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
A za chwilę serwis informacyjny w Telewizji Republika. Do zobaczenia.